Okej, witajcie. To znowu Zirael. Znowu Zirael, ja jestem Zirael, wiadomo. I śpieszę do was wyjaśnić wam jedną rzecz. Nagrywałem ten odcinek tak trochę, nie, tak trochę pochopnie. Powiedziałem, że dokończę go w tym, w, dokończę go, po prostu dokończę grę w jednym odcinku. No niestety, um, cały odcinek miał godzinę, mniej więcej. Dlatego zdecydowałem się, że utnę go trochę i w tym momencie utnę go tak mniej więcej w połowie i to jest wstęp do... Znaczy to jest wstęp, to jest jakby... Zastępuje to powitanie przed tym przedostatnim bodajże odcinkiem. Nie jestem, nie jestem jeszcze do końca pewien, bo jeszcze nie nagrałem do końca gry. Yy, I no to tyle. Tam <coughs> mam nadzieję, że wam się spodoba rozgrywka, którą prezentuję mimo licznych faili, licznych śmierci. Naprawdę nie mam pojęcia, co mogę teraz zrobić. No, to chyba wszystko, co chciałem wam przekazać. Czy zapraszam was na odcinek. Enjoy.
Nice. The Lexington's under attack, close to the radius. They're transferring all air traffic to us. All right, there's a hospital ship.
Cześć, cześć, cześć. Ale was tu pełno. O Jezu, co to było? O.
I'm gonna go find Prophet before he does something stupid. I'll catch you later.
Okej.
Strickland, if you can hear me, you've got to get everyone off this island. There's thousands of these things and they're waking up.
It's an infestation. Nomad, you did a fine job out there, son. Thanks to your video feed, the Joint Chiefs have recommended a nuclear assault. Soon as I get final confirmation from the White House, we'll reduce these bastards to dust.
Admiral, we shouldn't rush into any decisions here. We need time to explore other alternatives.
You want to second-guess the president? The Joint Chiefs? I'm not sure you understand the gravity of the situation, Doctor. Just over a week ago, military intel sats detected abnormal heat signatures from that island. At first, we suspected the Koreans were testing nukes. C I A and N S A got word. It gets better. Four days ago, NASA picked up a high-frequency signal emanating from the center of the mountain. The beacon is directed at a star somewhere in Galaxy M thirty-three. That's almost four million light years away.
It could be a distress signal. A call for help.
You said the samples you found were millions of years old.
That's true. But this technology is so advanced, it can't be terrestrial. What if they were stranded here, and now they're calling for help?
Okay. Co tak ścina tą grę?
Tu mnie zostawię.
Whatever they are, wherever they're from, we need to act quickly. I have planes armed with nuclear missiles on standby.
With respect, sir, there's no guarantee a missile will even breach their defensive perimeter.
You want guarantees, buy a toaster. I'm not gonna sit around and hypothesize while the safety of our planet is at stake.
This is ridiculous. Those things have drained every power source they've come into contact with. The whole mountain is one giant power sink. Look at the schematic. This energy source runs through the entire structure of the mountain. Look at the shape of it. Compare it to the creature we brought on board. My guess is this thing's biological. A living entity that feeds on power. We can't predict what will happen if we use nuclear weapons against it.
You care to predict what will happen if we don't?
I think there's another way. I just need more time.
There is no more time, Doctor.
Sir, we just lost contact with the U S S Lexington.
I want all non-critical personnel out of here right now.
I'll be in the armory. Come find me when you're through with this asshole.
That means you too, Lieutenant.
Okej. Udaj się.
I saw your C O heading down to the armory. He's probably waiting for us.
Ain't you the Spec Ops guy who went inside that thing?
You were there. Shit.
O, mam was gdzieś. Ja lecę do zbrojowni, bo chcę tą grę już skończyć. O! Tu. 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 Tu.
I ran some preliminary tests.
Tu. I tu.
Nomad, you made it.
O, proroku.
Hey, Nomad.
You all right, mate? I've still got no idea how you rigged these weapons, boss.
We don't understand it either. The firing mechanism is quite complex. It would take us weeks to reverse engineer it, yet you managed to modify them in the field. You even integrated the power source with your nanosuit. Remarkable.
Guess I'm a natural.
To put it mildly. Okay, your suit should be fully operational with a few minor enhancements. I've diverted extra power to your hydro thrusters as requested. You're good to go, Major.
Doctor Gillespie, I need to run some tests on Nomad's nanosuit. I was told you'd be able to help.
Certainly. Take a seat, Lieutenant.
A, okej.
We're anxious to retrieve the environmental data from your suit's recording unit.
Ale to jest niekształtne. Hm. Co, co wy mi robicie?
Hey, boss, where you going?
I'm gonna finish this.
I reckon nuking the entire island is about as final as it gets.
What Admiral Morrison does is not my concern. His nuke won't even scratch the surface.
Prophet, wait!
Hm. Spoko.
So, what can I do for you, Doctor?
I've identified a signal pattern used by these creatures when they recharge. I think it makes them susceptible to an energy overload. Is there any way to transmit one of their signals via the nanosuit?
Shouldn't be a problem. Let me see what I can do.
What if I need to alter the frequency remotely?
Fairly straightforward. You can send signals from any computer with a wireless connection. That should leave you room to experiment.
What exactly are you guys doing to me?
If my theory is correct, you'll be a walking weapon to fight these things.
And if your theory's wrong?
Umrzesz.
We'd better pray Morrison knows what he's doing.
Doctor Rosenthal, report to the bridge. Doctor Rosenthal to the bridge immediately.
You shouldn't keep the Admiral waiting, Doctor. I can finish up here.
Okay. Nomad, meet me up at the bridge as soon as you're ready.
O Jezu, ona tu ciągle...
Pretty girl. Not many of those in my field. If I were ten years younger, I... Ah, there she is. Put her on the rack over there.
Yep.
Yep.
Prototype tac cannon designed to be used in conjunction with the nanosuit. We're still experimenting. It hasn't even been field tested. It fires a projectile tactical nuke. Works like a grenade launcher, but with a lot more bang for your buck.
Wow.
Whatever will they think of next?
Ja to chcę.
Can I try it out?
No.
No. Well, I think we're done here, Lieutenant. I'll leave it to Doctor Rosenthal to fine-tune your transmitter.
Thanks, Doc.
No problem. You better get up to the bridge. The Admiral isn't known for his patience.
Hop. Hop. O, wstawaj. Jezu, dużo się dzieje. Tu jest teoretycznie już...
Nomad!
What?
If you see Helena, can you tell her... Uh, it doesn't matter.
Spoko, wiem co mam jej powiedzieć.
Go easy on that thing. It's volatile.
Gdzie tu było wyjście? A tu.
Men, this is Admiral Morrison. A few moments ago, I received authorization from the President to launch a limited nuclear strike against the hostiles on the island. Obviously, the decision to use nuclear force is a very serious one. We are still unsure of the exact nature of our opposition. But based on intel gathered by our special ops team, we believe our planet is facing an imminent and very real threat. Whatever happens in the next few minutes, I know that each one of you
Major Barnes, this is Admiral Morrison. Put that V TOL down immediately.
Okej.
Major Barnes! What is he doing?
Okay.
Sir, should I scramble and intercept?
Let him go. Crazy bastard just signed his own death warrant.
About time, Lieutenant. We're almost ready to launch. That major of yours just went AWOL, raided the armory, took a V TOL, and headed back to the island.
Prophet's going back there? You have to delay the launch.
He made his choice, Lieutenant.
Admiral, I'm begging you to reconsider. It's too much of a risk. What if this is exactly what they want? What if we're playing into their hands?
I don't have time for what ifs.
Tempak.
The Pentagon has authorized the use of nuclear force. I have my orders.
Constitution Command, this is Marauder one.
Bandzior.
We've got lock. Approaching critical range. Over.
Copy, Marauder one. Stand by. We're ready, sir.
What if you're wrong, Admiral? Can you live with the consequences?
Proceed with the launch.
Hm.
Aye, aye, sir. Marauder one, this is Constitution Command. That's a green light. Deliver the payload. Over.
I hope you're right about this.
You, me, and the rest of the planet.
Dum, dum, dum. Poszło. I jebudup. Mam wrażenie, że to właśnie tylko ich wzmocni. No właśnie.
The sphere. It's expanding.
No, tak mówiłem. Przemyślałem.
I think we just made it stronger.
Sir, we've got multiple contacts inbound. Eight. No, twelve. Oh, shit!
Everybody down!
Wow.
Hostiles up ahead!
Get a fire crew in here! Now! Shake it off, Nomad. This whole ship's going to hell in a handbasket. Those things are breaching our hull from every direction. Get out there and fight, soldier! We cannot lose this ship!
Jaki ty jesteś zadufany w sobie, człowieku.
The door's jammed, Lieutenant. Don't just stand there. Force it open.
Już.
Good. Now get out on the flight deck.
Nomad, I'm gonna keep working on the transceiver.
Tu? Nie tu. Ho. Oni chcą się bić. Dobra, czyli mamy lecieć na maksa w dół. Miniguna sobie wezmę. Minigun zawsze spoko. Chociaż średnio lubię tę broń. E, jedynka.
Tu jest wyjście. Tu jest... A, save point. Ale klatkuje strasznie.
Reloading!
Kaskaderzy.
Roger that.
Something's out there.
O, dostaję od płomieni.
Yeah.
Oh shit.
Gotta reload!
Nie, żeby coś.
Taking heat!
Nie, żeby ich dużo było czy coś. W ogóle nie mam celownika. Tylko ten laserowy. Aha.
Let's do it!
Hops. Na armor. Okej, co ja mam zrobić? O, karabin Gaussa. Jest dobrze. Znowu strzały. Ja chcę więcej broni. To może... O. Potrzebuję amunicji. Idę po ten prototyp, który mi podobno y, pozwoli na wszystko. A, siła. Nie mogę. God damn. Nie da się tego użyć. To niedobrze. Czyli ma co się z nimi po prostu strzelać
Reloading, cover me!
bez potrzeby. Znaczy się bez skutku. O, amunicja.
Let's do it!
Dajcie mi przeładować. I mamy.
Bring it on! Enemy down!
Enemy down. Dobra.
You hear it?
You reloading!
O.
What was that?
Loading, cover me! Hell yeah!
I heard something.
I wybuch.
Roger that.
Tak. No się po prostu wbijają w to, i wybuchają i rozsadzają statek.
You hear something?
Confirmed.
Każda strategia jest dobra, no.
Kolejny wybuch. O! Właściwie to, czy mogę go zmodyfikować i dać mu... O, celownik szturmowy. Zachciało mi się dawać celownik szturmowy. No cóż. Ten odcinek będzie masakrycznie długi. Karabin Gaussa. O, jest wyrzutnia rakiet.
What was that?
O, gdzie? Coś jest. Dajcie mi przeciwników. Tam nie ma, tam.
It's out there somewhere. Stop up!
A. Holy shit. Nie wiem, ile ten odcinek ma długości. Już ile trwa. No nie, naprawdę, on wpadł we mnie. Okej. No nic, będziemy próbować do upadłego. Nie w tą stronę poszedłem.
Target neutralized! Good kill! Incoming fire! You hear it?
Nie ma celownika. Idę po karabin Gaussa, bo on jest efektywny w miarę.
Got it. What was that? Got it.
Daj mi trochę amunicji do niego, na razie starczy tyle. W sumie max. <laughs> Starczy tyle, jest max. Eee, dobra. Ty się toczysz, spadłeś. O, dom, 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 dom. No znowu dostaję z wszystkiego, co się rusza. O, udało się. God damn it. Dobra. Ja, ja to skończę, tylko ja muszę się spiąć i ogarnąć, co tu trzeba zrobić. Zajmij się obroną lotniskowca. Nie w tą stronę lecę. Tu jest wyjście. Nie, tam jest wyjście. Już tracę orientację. Biorę karabin Gaussa.
You hear something?
Zapewne jest coś konkretnego, co mam zrobić.
Roger.
Problem w tym, że nie wiem co. Okej, tu też jest koniec. Tak, tu też nie wejdę. Tam jest, tam jest wyjście, czy ja tu tak skoczyłem po prostu? Ja tak skoczyłem, o. Tak, jestem na super sile. Ogień, tu też nic nie zrobię.
Roger that.
Cover me.
Loading! Hell yeah! Contact!
Lecę po amunicję. A, dobra, mam max. Albo i nie. Chowam się z powrotem. O, tu jest amunicja. Skąd? Oj, co to było?
Let's do this! I'm out! Cover me! Bring it on!
Tu też coś jest. Tu jest strzelba. Tu coś jest? Nie. Hmm. Wow. Nie wiem, czy to zamrożenie dotknęło wszystkich, czy tylko mnie. Nie. Po prostu jak dostanę pociskiem, to zamrażam. Dobra, to będzie długa potyczka. I chyba zmienię zdanie. I po prostu skończę ten odcinek za moment.
Loading! Cover me! Kick his ass!
Just tell me what should I do now, because I don't know.
Roger that.
Jest to dziwne. Znaczy się... Nie to, że ja nie wiem, co mam zrobić, bo to jest raczej normalne.
Okej, padł. G, nie wiem, cokolwiek.
Lost contact. Roger.
Mm. Nie ma. O, gdzie jest jakaś... Jest broń. Mogę wziąć następną wyrzutnię. Dobra, nie, to nie ma sensu. W tym momencie się z wami pożegnam. Um, nie robię save'a nawet. W tym momencie się z wami pożegnam i następny odcinek to będzie właśnie koniec tej walki w końcu. Znaczy w koniec, w końcu. Roz-, dokończenie tej walki i krótkie moje podsumowanie będzie pewnie jakiś taki piętnastominutowy, zależy ile razy tutaj umrę. To tyle, mam nadzieję, że wszystko wam się podobało. Trzymajcie się, cześć.